Ministerstwo Funduszy i Polityki Regionalnej dba o rozwój miast, miasteczek i obszarów wiejskich. Wierzymy, że samorządy lokalne dzięki przemyślanym działaniom mogą rozwijać się szybciej. Chcemy pomóc obszarom najbardziej dotkniętym problemami o charakterze społecznym czy gospodarczym. To dla nich stworzyliśmy Centrum Wsparcia Doradczego. Projekt ma pomóc gminom wydobyć ich potencjał tak, aby lepiej i efektywniej planowały swój rozwój. W ramach CWD współpracujące ze sobą samorządy wspólnie z doświadczonym zespołem ekspertów przygotują dobrej jakości projekty. Inwestycje te, szczególnie w obecnej trudnej sytuacji, pomogą w odbudowie lokalnej gospodarki i poprawią jakość życia mieszkańców. Nowe miejsca pracy, lepsza infrastruktura drogowa, poprawa jakości usług to tylko niektóre korzyści projektu. Samorządy będą pracować wspólnie. Współpraca poprawi efektywność realizowanych działań, jak również zoptymalizuje koszty świadczenia usług publicznych ponad podziałami administracyjnymi. Centrum Wsparcia Doradczego. Doradzamy na rzecz rozwoju lokalnego.